Czy naprawdę musicie mieć te wszystkie sosy? Nie wiem, ale ja chyba muszę, bo już nie wyobrażam sobie domowego gotowania bez nich. Raz spróbujecie, wsiąkniecie, nie ma już odwrotu. Chiny, Japonia, Korea, Wietnam, Tajlandia, z każdego kraju dwa sosy, te najbardziej uniwersalne, ale też te po prostu najpyszniejsze. Dzisiaj opowiem Wam, dlaczego te sosy, do czego te sosy i może nawet kilka słów o tym, jak je sprytnie mieszać, by gotować jak zawodowcy. Dlaczego Książulo ostatnio wprowadził Was w błąd? Zaczynamy. Kiedyś, nie tak dawno temu, ostrzyliśmy noże z jednym szefem kuchni po serwisie w bardzo dobrej japońskiej restauracji i powiedziałem, że jestem pod ogromnym wrażeniem jego zdolności posługiwania się nożem. Ale najbardziej zdziwiła mnie odpowiedź. Tak, to ważne, ale dużo ważniejsze jest czuć i rozumieć smak, bo jeśli ktoś potrafi balansować smaki, zrobi rewelacyjne dania, nawet jeśli nie ma idealnej techniki. Będzie po prostu robił to wolniej, ale pysznie. Dlatego dzisiaj opowiem o 10 sosach z 5 azjatyckich krajów. Bardzo długa data ważności, bardzo uniwersalne i co najważniejsze, przydatne nie tylko wtedy, jeśli gotujecie tradycyjne azjatyckie dania. W każdej kuchni do każdego dania się przydadzą. Do mięsa, do warzyw, do sałatek, do ryżu, do absolutnie wszystkiego. I tutaj Wiktoria, moja żona, być może mnie zabije, bo ona jest ortodoksem, jeśli chodzi o kuchnię Azji i gotowanie. A dzisiaj podejście trochę inne, kluczem będzie smak i będziemy łączyć to w dosyć dowolny, czasami szalony sposób. Spróbujcie na łyżeczce, eksperymentujcie, sprawdźcie, żeby wasze dania zaczęły być dużo bardziej urozmaicone, nie tylko zwykłe mięso z airfryera z ogórkami pokrojonymi w plastry. Koniec tego. Oczywiście ja spróbuję Wam troszkę poopowiadać, jak ja lubię łączyć te smaki, sosy, ale celem nadrzędnym jest właśnie pokazanie, jak uzyskać ten balans smaków, czyli idealne połączenie słonego, słodkiego, kwaśnego, też ostrego, chociaż wiecie, że ostry to nie jest smak, nie mamy receptorów smaku. Ostry to są receptory bólowe, kapsaicyna, ale nie wchodźmy w ten temat. Chodzi o to, żeby było smacznie i żeby było idealnie zbalansowane. A zaczynamy od jednego z moich ulubionych chińskich klasyków, Lao Gan Ma. Jeśli ta nazwa niewiele Wam mówi, jest to po prostu chrupiący olej chili. Jest tak dobry, że ja po prostu czasami lubię podjadać go łyżeczką. Żona powinna trzymać go gdzieś zamknięty na kłódkę, bo to jest Absolutnie przepyszne. Ale cały myk polega na tym, że to nie jest sam olej i suszone chili, bo mamy tu dodatkowo fermentowaną soję, to bardzo podbija ten smak umami. Mamy też pieprz syczuański, dlatego efektu mala, czyli takie mrowienie na języku, to jest jeszcze coś innego. Ostrość z chili, a ostrość z tego pieprzu, ten efekt mala to jest i coś niesamowitego. Te dwa, można powiedzieć, smaki bardzo ciekawie się łączą. I co tutaj jeszcze mamy? Cebulka suszona, która nadaje tej chrupkości i to też sprawia, że jako całość ten olej jest rewelacyjnym dodatkiem do wielu dań, o których zaraz sobie powiemy. Tradycyjnie w Chinach często używany jest jako baza do sosów do pierożków jiaozi, tych tradycyjnych gotowanych chińskich pierogów z Harbinu, z tego regionu północnego, gdzie jest trochę chłodniej i tam pszenica króluje w Chinach, ale też jako topping na górę sałatek warzywnych, idealne połączenie. Ale można też łączyć to w dużo bardziej szalony sposób i ja jestem zwolennikiem tego właśnie podejścia. Bo ja uważam, że to genialnie łączy się przede wszystkim z jajkami, jajka na miękko, jajecznica, omlety, ale też na przykład, i to może Was zaskoczyć, burrata czy mozzarella, świetnie się to komponuje. Nawet jako dodatek wykończeniowy na pizzę to jest często ten mój trik, ten hack. Jak już wykończona jest pizza, pojawi się tam trochę burraty po wypieku, to jeszcze na tą burratę kilka kropel tego chrupiącego sosu. A teraz ci bardziej wrażliwi niech może zatkają uszy, bo ja uważam, że można wymieszać to z majonezem i używać do kanapek jako smarowidła takiego wykończenia. Jest też wersja nie tylko z cebulą, ale z orzeszkami ziemnymi, więc jeśli nie macie alergii i zależy Wam na tej idealnej chrupkości, jeszcze bardziej chyba nawet polecam tą wersję orzechową. Ja zwykle staram się jeść zdrowo, ale nie zawsze, nie wszystko musi być ultra dietetyczne. Tutaj jest sporo cukru, ale w składzie są też inne dodatki, takie filary kuchni chińskiej, które sprawiają, że ten sos, szczególnie do niektórych rodzajów mięs, jest absolutnie niezastąpiony, według mnie. Bo co tutaj mamy oprócz niestety cukru i wody na pierwszych miejscach? No przede wszystkim sfermentowana pasta sojowa, która podbija ten smak umami. Mamy słodkie ziemniaki, mamy czosnek i pastę z nasion sezamu oraz papryczki chili solone. To bardzo ciekawe połączenia, niespotykane zupełnie w innych sosach i to właśnie sprawia, że sos hoisin jest wyjątkowy i nie da się go moim zdaniem porównać z niczym innym. Z czym to łączyć? No taki absolutny klasyk to jest pieczona kaczka, szczególnie kaczka po pekińsku, ale z każdą kaczką będzie to smakować, nie tylko z kaczką, z drobiem, skrzydełka, z kurczaka, rewelacyjne połączenie, ale też na przykład z wołowiną. Moim zdaniem ta słodycz tego sosu idealnie właśnie z mocnym smakiem wołowym się łączy, miesza.
Eksperymentujcie, próbujcie, ja nie będę Wam narzucał, jak macie tego sosu używać. A mniej ortodoksyjne podejście? No tutaj tylko wyobraźnia Was ogranicza. Ja lubię używać na przykład do burgerów, do warzywnego stir fry'a, czyli takiego mocnego, szybkiego smażenia na patelni. Można też, co już nie będę chyba tego powtarzał, bo wszystko można łączyć z majonezem, ale ten sos połączony z majonezem naprawdę tworzy coś wyjątkowego. Jeśli bym miał wybrać tylko jeden sos z tych wszystkich 10 dzisiaj i używać go przez resztę swojego życia, na pewno byłby to japoński sos sojowy. My kupujemy go tylko w dużych butlach, bo zużywa się go tak wiele, że inne butle nie miałyby sensu. I jeśli mówimy japoński sos sojowy, jest bardzo dużo rodzajów, ciemniejsze, jaśniejsze, ale dzisiaj zajmiemy się tym najbardziej podstawowym i ważne. Pochodzi z Japonii, są różne wersje, nawet Kikkomana, dlatego polecam Kikkomana, ale wersję japońską. I ten smak będzie Wam się kojarzył z Japonią, ale nie tylko. Taki totalny filar tej kuchni. Ciężko w ogóle sobie wyobrazić japońskie danie, które nie ma gdzieś tam w swoim składzie sosu sojowego. I to jest chyba jeden z najpopularniejszych obok keczupu sosów na świecie. Popularność globalna. To można używać zamiast soli. Ja tych różnych sosów sojowych mam bardzo dużo, gdyby policzyć wszystkie butelki, pewnie z 10-15, ciemne, jasne, o bardziej delikatnym, mocnym smaku. Ale jeśli szukacie pierwszego koikuchi, co w takim wolnym tłumaczeniu można by przełożyć jako mocny, intensywny smak, i tak jest właśnie z tym sosem, będzie bardzo dobry na start, a potem możecie kiedyś zacząć eksperymentować z różnymi innymi odmianami. Tym razem na szczęście prosty skład, woda, soja, pszenica i sól. I to warto wiedzieć, szczególnie jeśli ktoś ma alergię, że zdecydowana większość sosów sojowych zrobionych jest na bazie ziaren soi i ziaren pszenicy i to nie jest nic dziwnego. I tak jak wspomniałem, tych sosów może być bardzo wiele, sosy premium w małych buteleczkach, które są bardzo drogie. Tych droższych raczej używam na zimno, do sałatek, gdzie ta jakość, czystość smaku się liczy, a do gotowania na ciepło praktycznie zawsze idzie Kikkoman, jest dużo bardziej ekonomiczny. Do czego? No, do wszystkiego. Marynata do mięs, do sosów, przyprawienie zup, dipów, dressingów do sałat. Nie ma ograniczeń, tylko wyobraźnia Was powstrzymuje. Jeśli gdzieś macie dodać soli, po prostu zastanówcie się, czy sos sojowy nie będzie lepszym rozwiązaniem. Ocet ryżowy formalnie może nie jest sosem, do tego się przyczepicie, ale to kolejny bardzo ważny element kuchni japońskiej, szczególnie w kontekście tego balansu smaku, o którym mówiłem, bo już wcześniej, jeśli mówiliśmy o Chinach, o Japonii, głównie smaki słone, ostre, słodkie się pojawiały. Tutaj mamy smak kwaśny i mimo tego, że to jest japoński ocet ryżowy, będziemy śmiało go mogli zastosować w daniach chińskich, wietnamskich, koreańskich, tajskich. Bardzo uniwersalna rzecz. Mówiąc ocet ryżowy, szczególnie japoński, pewnie pomyślicie sobie o ryż do sushi i to jest dobry trop, ale ja dzisiaj chciałbym właśnie powiedzieć, że to szczególnie w kuchni japońskiej, w tajskiej na przykład można używać pasty z tamaryndowca dla balansu tego smaku kwaśnego, ale ocet ryżowy zawsze, kiedy chcecie właśnie wyrównać te smaki, jak coś jest za słodkie, za słone, kwaśny smak będzie Wam w tym pomagał. Tego składnika będziemy też bardzo często używać z warzywami, szczególnie surowymi, pomidory, ogórki, cebula, do tego ocet, odrobina sosu sojowego oczywiście i dodatki, o których jeszcze dzisiaj powiemy. To będzie świetną bazą, tym dressingiem do idealnie ułożonych świeżych sałatek. Jakiś czas temu jakoś tak wyszło, że skończyły nam się 4 octy, bo używamy różnych typów i naprawdę bardzo trudno było gotować, bardzo trudno było równoważyć te smaki. A jeszcze na koniec powiem Wam, że nie znalazła się w tym zestawieniu, tylko dwa mogłem wybrać sosy. Pasta miso, może dla niektórych będzie to bluźnierstwo i znowu pasta nie jest sosem, ale pasty miso też nie pomijajcie. Sos rybny. I trafiając do Wietnamu, pierwszy raz w tym filmie robi się trochę kontrowersyjnie, bo ten sos, jak pierwszy raz się z nim spotkacie, jego zapach może być naprawdę awersyjny, zaskakujący, a mówiąc tak kolokwialnie, może Wam po prostu śmierdzieć, ale jeśli spróbujecie jego smaku, dodacie go do dań, może się okazać, że tak jak ja, po kilku latach zupełnie nie wyobrażacie sobie gotowania bez niego. Świetny, naturalny wzmacniacz smaku, po prostu krople umami i baza, bez której nie ma kuchni wietnamskiej. I paradoksalnie, mimo że społeczność Wietnamczyków w Polsce jest bardzo duża, trudno o dobrej jakości sos rybny. Większość sosów ma mało tego ekstraktu z anchois, z tych suszonych rybek, a dużo wzmacniaczy smaku glutaminianu sodu. Ten sos, który ja Wam wybrałem, ma aż 70% ekstraktu anchois i nie ma glutaminianu sodu. I absolutnie nie chodzi o to, że ja jestem wrogiem MSG, wręcz przeciwnie, lubię glutaminian sodu, ale w tym sosie go nie ma, bo nie musi być, tak dużo ma smaku własnego. Zastosowania? No całe spektrum do wywarów mięsnych, czy to wołowych, czy z kurczaka, do marynat do mięs, do dipów. Moim zdaniem pasuje z każdym rodzajem mięsa, ale z wieprzowiną, kurczakiem, wołowiną chyba najbardziej. Jeśli raz na jakiś czas niedzielny obiadek, który zaczyna się od rosołu, chcecie zastąpić czymś bardziej azjatyckim, zupa pho, kultowa w Polsce, kultowe też danie na świecie, jeśli chodzi o kuchnię wietnamską. Jeśli chcecie spróbować zupy pho, dobry sos rybny będzie idealną bazą do tego dania.
Tutaj sprawa jest prosta. Sriracha, jeden z najpopularniejszych obok tabasco ostrych sosów na świecie. Co ciekawe, papryczki chili trafiły do Azji z Ameryki Południowej stosunkowo niedawno, więc nie jest to jakiś ultra pradawny składnik, ale ta ostrość świeżych papryczek i kwasowość teraz już na zawsze będzie się kojarzyć z kuchnią Wietnamu. I ze względu na prosty skład chciałbym, chociaż nie mogę, polecić Wam oryginalnego kogutka od migrantów wietnamskich z USA, bo tam to się tak naprawdę zaczęło, ale z uwagi na problemy z uprawą chili w Ameryce ciągle go brakuje od kilku lat już na półkach, w Polsce bardzo, bardzo trudno go niestety dostać. Dlatego moim zdaniem dobrym zastępstwem jest Flying Goose, latająca gęś, chociaż w składzie troszkę konserwantów i wzmacniaczy smaku się znajdzie. Dla mnie nie jest to wielkim problemem. Ja często używam tego właśnie zamiast ketchupu, chamsko polewając nim różne dania. Wiktoria się wścieka, ja to robię, jak ona nie widzi. Ale sriracha może też być bazą do sosów, w tym sosów z majonezem oczywiście, i to jest taki najprostszy sposób na spicy mayo. Może być marynatą do mięs, a nawet ozdobą, bo dzięki temu charakterystycznemu dozownikowi łatwo coś ładnego zmajstrować przy wykończeniu dania. Ale to pachnie <laughs> niesamowicie. Powiecie, że olej sezamowy to nie jest sos i pewnie będziecie mieli rację, ale to jest baza kuchni koreańskiej i no jakby to powiedzieć, kilka kropel tego sosu sprawi po prostu, że nagle zwykłe danie będzie smakować Koreą. Jeśli ktoś z Was był w Korei albo był w prawdziwych koreańskich restauracjach, na pewno od razu wyczujecie ten charakterystyczny smak i aromat. I ten aromat jest z jednej strony delikatny, a z drugiej taki bardzo charakterystyczny i intensywny. Nie wiem, czy to nie jest trochę sprzeczne, co powiedziałem teraz, ale tak właśnie jest. Kilka kropel naprawdę zmienia danie i radziłbym Wam kupować trochę większe opakowania niż jakieś malutkie buteleczki, bo takie się zdarzają, bo tego oleju, mimo że raczej nie używamy dużo, ale będziemy używać bardzo często, bo na pewno Wam posmakuje. Ja bardzo często używam tego oleju jako oleju wykończeniowego na zimno, do wszelkich sałatek, do warzyw. Można też na nim smażyć, ale ja bym nie polecał zabijać temperaturą jego smaku. Właśnie ten aromat świeżego, czystego oleju sezamowego to będzie ten wyróżnik dań koreańskich, które zaczniecie robić po tym filmie w swojej kuchni. Ale oczywiście można też do mięsa, można też na ciepło, choćby jako dodatek po przygotowaniu smażonego ryżu albo stir fry'a, warzywnego czy mięsnego, do ryżu na kimbap, czyli takie koreańskie sushi. Kilka kropel naprawdę podbije i uszlachetni smak nawet prostych składników.
Pasta gochujang koreańska z papryczek chili, moja całkowita topka, używam bardzo, bardzo często, dlatego widzicie kilogramowe opakowanie i nie porównujcie tego absolutnie ze srirachą. Tutaj mamy taki kwaśny, ostro, taki ostro prosto w twarz smak, dosyć mało złożony, a tutaj rzeczywiście to jest dość słodkie, ta słodycz może Was też zaskoczyć, ale też jednocześnie ostre, ale nie tak chamsko ostre, jest głęboko jakby dymne, wędzone. Moim zdaniem dużo bardziej złożony smak niż sriracha, dlatego też inaczej wykorzystuję ten sos, nie do polewania dań, ale raczej jako baza do różnych sosów, dipów, zaraz o tym powiemy. Gochujang uwielbiam jako bazę do dipów i marynat. Można robić właśnie sosy do maczania, dodając na przykład octu i sosu sojowego. Można robić marynaty do mięs przed pieczeniem czy smażeniem. On nie jest zbyt słony, troszkę jest, ale nie za bardzo. Jest gęsty, wymaga zwykle rozcieńczenia. I dla podbicia smaku słonego najlepiej łączyć go z sosem sojowym, tym właśnie kikkomanem japońskim, o którym sobie wcześniej powiedzieliśmy. Dla mnie totalny faworyt w połączeniu z tłustą wieprzowiną i to jest moim zdaniem najlepszy pairing, najlepsze połączenie smaków. Tłusta wieprzowina i dipy na bazie gochujang, karkówka, boczek, ale też tłuste kawałki wołowiny, mogą być nawet steki. Dip do steków, rewelacja. Pewnie czekaliście na Tajlandię i się doczekaliście. W końcu jest sos ostrygowy. Brzmi dziwnie, a w smaku zaskakująco gęsty, słodki i znowu jest tu rzeczywiście w składzie sporo cukru, niestety, ale ten smak Wam to w zupełności wynagrodzi. Nie wszystko musi być turbodietetyczne. Dla mnie rewelacja, jeśli chodzi o marynaty do mięs. Może to być wołowina, wieprzowina szczególnie, sos ostrygowy, do tego może trochę ciemnego sojowego, czosnek, pomieszać, takie mięso z patelni czy z airfryera wychodzi naprawdę rewelacyjnie. I chyba nie ma lepszego sosu jako podstawa, jako baza sosu do stir fry'a, bo nagle z delikatnych warzyw, które nie mają same w sobie dużo smaku, zrobi się Wam złożone danie, które zachwyci nawet mięsożerców i nie musi to być typowe morning glory, które trudniej dostać, ale nawet z brokułami czy pak chojem będzie sztos. A ja muszę się przyznać, że też często używam tego jako sosu wykończeniowego. Jak już danie powstanie, polewam troszkę na górze, powstaje taki niezapomniany smak Tajlandii, przypominają mi się podróże. Jeszcze jedna rzecz, Książulo w ostatnim filmie troszkę skrytykował jakiś smażony ryż i podejrzewał, że być może ten ryż użyty do tego dania nie był świeży.
Ale ten ryż, wydaje mi się, że to może być ryż ugotowany, nie wiem, nawet wczoraj, bo on już jest taki posklejany. Czuć, że trochę leży. To jest taki ryż, jak ty lubisz do pomidorowej.
I wiecie co? Ryż do smażonego ryżu powinien być podsuszony, powinien być stary, absolutnie nie powinien być wprost po ugotowaniu. Wtedy on nie będzie miał tyle wody, będzie dużo lepiej reagował z powierzchnią patelni, więc jeśli kiedyś będziecie robić ryż smażony, użyjcie starszego ryżu, który zdążył już wyschnąć, nawet podtrzymajcie go trochę bez przykrycia, dużo lepiej wtedy on będzie się podsmażał, podpiekał, będzie miał tą chrupiącą zewnętrzną skórkę. Jeśli używacie mokrego, świeżego ryżu po ugotowaniu, nic dobrego z tego nie wyjdzie. Tajski ciemny sos sojowy. I niech ta nazwa Was nie zmyli, jeśli myślicie, że na przykład można zastąpić go japońskim sosem sojowym, to jest zupełnie coś innego. Dark, czyli czarny, bo to jest akurat black soy sauce, to nie jest to samo co chiński ciemny sos sojowy czy japoński sos sojowy. To jest dużo gęstsze, słodkie, zupełnie inne w smaku, bardzo zawiesiste i jeśli chodzi o konsystencję inne, i jeśli chodzi o smak, unikalne dla kuchni tajskiej. Nie wiem, czy wracać do tego tematu, bo jeśli osoby wrażliwe na cukier przeczytają skład tego sosu, to dostaną zawału serca od samego czytania. I ja nie wiem, jak to skomentować. Moje podejście do odżywiania, do diety jest takie, żeby wszystko robić z umiarem. Troszkę cukru was nie zabije, gluten was nie zabije, pieczywo was nie zabije, tłuszcz nasycony was pewnie też nie zabije. Jeśli trzymacie się kalorii, nie przesadzacie z pewnymi grupami produktów, wszystko powinno być ok, ale nie jestem zawodowym dietetykiem, chociaż kończyłem pewne kursy. Każdy odżywia się na własną odpowiedzialność. I teraz jeśli dodacie ten sos do wywaru z kaczki, takiej tradycyjnej zupy z makaronem tajskiej, właśnie na bazie kaczki, od razu poczujecie w smaku Tajlandię. Ten sos naprawdę zmienia wszystko w tym kontekście. Pasuje też oczywiście do stir fry'a, do marynat, do sosów czy innych redukcji. I znowu, zachęta do eksperymentowania to jest najważniejsze przesłanie tego filmu, ale też pamiętania właśnie to, co powiedziałem na początku, to nie jest japoński sos sojowy, to nie jest chiński ciemny sos sojowy, nie używajcie tego do sushi, chyba że lubicie takiego sweet soja, ale to wam totalnie zdominuje wrażenia smakowe. Ja kocham. No okej, kupicie te sosy, część z nich i co dalej? Wiadomo, można je łączyć, na przykład ocet, sos rybny, czosnek, trochę cukru i świeżego chili i nagle mamy najpopularniejszy sos do maczania w Wietnamie Nuoc Chom.
Inna opcja, ocet, to jest bardzo często połączenie, którego stosuję. Ocet, sos sojowy, olej sezamowy, perfekcyjne połączenie do ogórków czy sałatek z pomidorami. Zwykle widzicie, że staram się odtwarzać autentyczne dania, ale nie zawsze mi się chce i mój sekret na odżywczy posiłek, gdy nie mam ani czasu, ani ochoty na coś wyrafinowanego, wstawiam ryż jaśminowy albo krótkoziarnisty, mięso kroję w kostkę, marynuję w jakimś połączeniu tych sosów, wrzucam do airfryera, w połowie tego wypieku dorzucam jakieś warzywa, ryż trafia do miski, mieszam mięso z dodatkiem jakiegoś sosu plus warzywa, na to kolejny sos, znowu coś zielonego, kilka kropel srirachy czy oleju sezamowego i mamy to, awaryjny posiłek gotowy. A smutna informacja jest taka, że ten film absolutnie nie wyczerpuje tematu azjatyckich sosów, bo jeśli otworzyłbym tutaj wysuwane szafki, zobaczycie, że tych sosów może być dużo, dużo, dużo więcej, nie tylko rodzajów, ale też odmian i być może, nie wiem, jest to dobry temat na drugą część, sami powiedzcie. A może jeszcze inaczej, może powinien powstać film z prostymi przepisami, jak te sosy wykorzystać i te bardziej autentyczne wykorzystanie i mniej. Za ten film i wszystkie poważne profanacje, które tu wystąpiły, na pewno będę miał poważną rozmowę z Wiktorią, więc gdyby w następny piątek nie było filmu albo się opóźniał, zadzwońcie na odpowiednie służby, a tymczasem do następnego.